Znajdź żuka! Siema Marek! Szacuneczek.
Witam, cześć.
To co, gdzieś tutaj jedziemy do lasu? Jakąś fajną miejscówę znajdziemy? A znasz te tereny czy nie? Bo ja to tak średnio.
W ogóle.
No to <laughs> dobra, idealnie.
Zobaczymy.
To biorę sprzęt i zaraz tutaj wsiadam do ciebie.
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj 6 listopada 2020 roku. Jest przede mną Marek Szkudlarek.
Witam.
Szacuneczek.
Witam.
Marek, czyli właściciel tego żuka, którego już z kanału na pewno dobrze kojarzycie. Patrząc z boku, ja dzisiaj sobie pomyślałem, że to jest tak naprawdę taki trochę elegancki żuk, nie?
<laughs> No szykuję się.
Bo ma, zobacz, piękne tutaj te kapselki chromowane i w ogóle żółte blaszki. No aż żal by go było teraz, co no, do drzewa jakiegoś,
Nie, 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 nie pracuję. <laughs> Wolno mam.
czy do budowlanki jakiejś, nie?
Na emeryturze. <laughs>
Marek, my się widzieliśmy jakiś rok temu.
Rok, dokładnie rok.
Rok temu minął 30 października, dobrze pamiętam.
Października, no dokładnie.
Co się zmieniło od tego czasu?
Co się zmieniło? No pozbyłem się plandeki.
No.
Póki co. Może zacznijmy od tyłu.
Okej, dobra.
<laughs> Pozbyłem się plandeki, bo nie chciał wjechać do garażu. I też ta plandeka trochę pod domem stał, a tam mam park.
Mhm.
No i sobie ptaszki na gniazda <laughs> porwały ją całą, także nie było co ratować.
Robiły robotę. Aha, okej. Okej.
Ze samym szkieletem, no to tak ciężko by było jeździć.
No.
Też jest trochę za duży i tak go myślę skrócić na równo.
Mhm.
I wtedy dopiero jakąś plandekę.
No tak, bo to taki kiosk był straszny, no.
Taki no strasznie, strasznie to wyglądało, jak bus <laughs> z chłodnią.
Tak wiesz co, teraz wtrącę, trafiła nam się w ogóle super miejscówka. Jesteśmy, proszę Państwa, gdzieś myślę między Opocznem a Rawą Mazowiecką, jakoś tak.
Tak, tak, przy zjeździe gdzieś tam obwodnicą.
No, spotkaliśmy się na obwodnicy. Ja cię w ogóle mówiłem ci, że ledwo cię wypatrzyłem, bo wypatrywałem takich żółtych świateł i takich no starych, nie? A to cyk, żuczek sobie jedzie. Światła normalnie, ty masz jakieś inne żarówki tam włożone, czy co?
Nie, nic nie zmieniałem, tak jest.
Bo zaświecił tak ładnie, cię dopiero w ostatniej chwili dojrzałem. No i panie, ja tutaj widzę podstawową, tak, zmianę na plus.
No i tak, poszło. Zarejestrowany.
Są żółte blachy.
No to jest...
Myślałeś o tych blachach przez jakiś czas, pamiętam, nie? Czy je robić, czy nie?
Tak, od samego początku tak naprawdę, jak go kupiłem, no to było z myślą właśnie, żeby go na klasyka zrobić.
Mhm.
No i się udało, udało się.
No i się udało. A teraz powiedz mi, czy jeśli takiego żuka się teraz rejestruje. On już ma 30 lat skończone.
Tak, on już ma prawie 40.
Mhm.
<laughs>
Powiem ci, z czym się spotkałem. Kiedyś jak próbowałem Poloneza zarejestrować na żółte blachy w Zakopanem, to przyjechał pan szanowny rzeczoznawca i powiedział, że jego to tak no, średnio te Polonezy interesują, no bo to według niego to w ogóle to jest zbyt pospolite i że to nie wszystkie się powinno rejestrować na żółte blachy.
Mhm. O. O. O.
Taki był z Krakowa.
No nie, ja...
Jeśli ogląda, to go pozdrawiam. To był pan rzeczoznawca, słuchaj, który jak przyjechał oglądać pod kątem zakupu przez tam potencjalnego nowego nabywcę mojego Chevroleta Blazera, to on mu mierzył szpary, pamiętam, i szpary się nie zgadzały.
Mhm.
Amerykański samochód, taki tłuk po prostu do roboty, stary, nie zgadzały mu się szpary i miał stwierdzenie, że ten samochód prawdopodobnie jest po dachowaniu.
Aha. O nie, to tak, to nie.
No i to był tych lotów rzeczoznawca.
Ja to swojego rzeczoznawcę bardzo pozdrawiam, bo na pewno obejrzy. Sam jeździł. <laughs>
<laughs> No, zdarzają się różni, jak widać.
Pierwszy raz z żukiem jechał wtedy, pamiętam, no.
Zdarzają się różni. Dziurka, powiem ci, że Marek, tak, i zastanawiam się, czy wolałbym go z dziurką, czy bez.
Cały czas jest, tak jak była, tak jest.
I chyba z dziurką.
Ja wolę go bez dziurki, ale już...
Ty go wolisz bez dziurki? Nie, mnie się ta dziurka bardzo podoba. No coś musi mieć, bo on taki, mówiłem ci, on jest taki zagrzeczny, za ładny taki elegancki w ogóle żuczek, no.
No tak, zagrzeczny, no.
O, tutaj mamy jeszcze, ratujmy.
Tak, to jest ta tablica.
Żuki, zostały ostatnie sztuki.
Dostałem.
O, to jest w ogóle w rozmiarze.
Tak, prawdziwie, i to nie jest plastik, nic, tylko normalnie jak rejestracja.
Mhm. Fajnie.
To też mnie zaskoczyło.
Fajnie, fajnie. ETM 1N.
Numer cudowny.
Poczekaj, czyli mniej więcej tyle co w Przysusze? Nie, więcej chyba macie tych rejestracji.
<laughs> Więcej chyba, więcej.
Więcej, bo u nas ja mam 1J, 2J. Już tam coś pewnie poszło, no to gdzie tam J, a no.
Więcej N. A gdzie N? No. Więcej, więcej.
Także u was więcej. No ale Tomaszów to Tomaszów, a Przysucha to ma raptem 6000 mieszkańców, ale też jesteśmy powiatem jakby, co?
<laughs> Większe miasto, no. Tak. No dokładnie, dokładnie.
Więc nie ma podśpiechujek tutaj żadnych.
Tak, <laughs> absolutnie.
Wesem tutaj mamy, jak to się mówi? No te halogeny, tak?
Halogeny, halogeny.
Dobra, a powiedz mi, ta nakładka to jest tak tylko...
To jest, o, bo to mi to tak bardziej trochę rowerowo wygląda.
Mhm.
Chciałem okrągłe, nie było nigdzie okrągłych, zamówiłem te, <laughs> okazały się okrągłe, zostały te. <laughs>
Ale ta nakładka to jest tylko tako jako bajerek, tak?
To jako bajerek, tak była razem.
Żeby, nie wiem, chronić od kamieni czy tam coś tam, tak?
No to znaczy ja to lubię z tym, bo lepiej mi tak się wydaje, że to wygląda niż...
Mhm.
Chociaż teraz do tych żółtych blach pasuje bardziej te i tak się nie mogę się zdecydować.
Nie no pewnie.
<laughs>
Pewnie, on od razu jest droższy, nie? <laughs> Cena w górę, no. To nie ma wątpliwości.
No i tak jest. O. I tak jest.
Tak się prezentuje, proszę Państwa, z boku. Kółko, tak jak Ci mówiłem, bardzo, no w sumie takie samo jak u mnie w Chevrolecie.
Tak, no, jak jest czyste, to...
Mamy zamiar nagrać porównanie.
<laughs>
Tak, no ten samochód w ogóle nawet kolorem pasuje. No paka, wiadomo, ja mam jakoś tam lakierowaną pakę, tutaj jest gustownie zrobiona z płyty.
No pasują do siebie fajnie. Tak.
<laughs> Ty, a skąd w ogóle ta płyta tutaj, a nie dechy?
Tu była już wcześniej.
Bo chyba coś gadaliśmy, pamiętam.
Tak, wcześniej już była płyta, tylko że ona tutaj normalnie miała przestrzały takie, że dziury, no jak kupiłem go, to żeby mi woda nie leciała do tego, to po piwie, <laughs> po puszce <laughs> tą folijkę wziąłem i woda wtedy nie kapała do niego, tylko z niego.
Mhm. No. A. I cyk.
Tak przez jakiś czas było. No i tak. No i tak było, że pojechałem na jak to, tartak.
No.
No i okazało się, że deski nie mieli, <laughs> tylko jakieś płyty. Wziąłem tą płytę.
Dej pan płytę.
Tak, <laughs> zabezpieczyłem i zostało.
No i gitara. Tutaj mamy żuk, to jest taki ten oryginalny napis, nie? Tylko na naklejce.
Tak, bo coś zamawiałem.
Czcionka taka.
A, te pieski zamawiałem i tak dalej i dali taką naklejkę, nakleiłem.
No piesek widziałem, tam się kiwa w środku.
No właśnie, to on.
No w żuku kiwający piesek. Chociaż nie, no dobra, no może być. No w takim eleganckim żuku to okej.
Może być. <laughs> Tak.
No, niech tak będzie.
Pasuje, no.
Lecimy dalej ze zmianami. Marek, rozmawialiśmy tutaj o deskach. One zmieniły odcień, prawda?
Tak. Są oliwną teraz przeciągnięte. Trochę ciemniejsze, ale no, zobaczymy.
Nie olejną, a oliwną.
Oliwną, o.
Oliwną, dobrze.
<laughs>
Dobrze, dobrze. Ta ściana tutaj z tyłu to była czarna zawsze?
Ona, o właśnie, taka była na początku, jak go kupiłem, to wszędzie była taka niebieska.
Mhm. A, niebieska.
Aha.
Dobra, ale mówię tutaj o ścianie kabiny, nie?
A, tu, o burcie tak jakby, no.
Ona jest jakimś, no tak, raptorem pociągnięta <laughs> czy czymś?
Baranki mi się wydaje, że to jest zrobione.
No barankiem, no takim podwoziówką taką, nie?
No. Tak.
Typowo. No i co tu?
Tak było. A nawet dodaje to tak jakiegoś tam uroku.
Kwadratowa. No pewnie. Tablica kwadratowa dodaje tutaj uroku, tak samo jak chlapacze od Citroena.
A to akurat jest oryginalne, mi się wydaje, naprawdę.
No co ty? <laughs> To ja jestem taki ze mnie znawca żuków, panie.
To też myślę, że to Citroena jest. No, a jest. Przypatrzyłem się, zaciągnąłem tam wujka gogle, oryginał.
Ale wiesz, co teraz tam piszą w komentarzu? Nagrywający nie ma pojęcia o samochodach, szczególnie o żukach.
<laughs> A ja też nie wiedziałem. Wygooglowałem, jest.
Widzicie?
Normalnie też myślałem, że to Citroen. Nie.
No ale przecież w Citroenach są podobne. No.
Tak. Chociaż teraz Citroen zmienił znaczek, no to... <laughs>
Citroen zmienił znaczek.
No ten DS, coś takiego.
A, no to DS-y tak, no to ale to chyba jako oddzielną markę to traktują, nie?
Jak on, no... Coś tam, nie wiem, nie, jakoś tak w Citroenach. <laughs> Nie miałem nigdy Citroena.
Nie gustujesz. Te opony to w ogóle wyglądają bardzo świeżo. One są świeże? Nie. Poczekaj, tu gdzieś jest data, czy nie?
Nie, one są... Nawet nie patrzyłem, ale mi się wydaje, że takie jak od wozu są dosłownie.
No, chyba tak.
Ale są stare i struchlałe, widać.
A, bo to są Made in Russia, panie, kochany.
Jeszcze. Ta, jeszcze. Ruskie.
Jeszcze pojeżdżą pewnie.
<laughs> No właśnie chciałem zmienić, ale...
Tutaj fajny korek. W Syrence były takie korki, czy nie? Coś takiego, nie? W takim kształcie były w 105 chyba nakręcane takie, nie?
W syrence tak.
Ale to myślisz, że to jest taki korek?
A nie mam pojęcia, ale...
No taki chyba podobny, nie?
Podobny.
No. Skrzyneczki, co tu jakieś pomarańcze się woziło?
<laughs> Na zlocie z wagą taką starą mam, to fajnie tak pasuje.
Aha.
Jabłka miałem kiedyś położyć. <laughs>
No w sumie tak. Ty, no a gdzie jest ta grafika, o której gadaliśmy? Miała być grafika, nie ma grafiki.
No nie ma. Jeszcze nie ma, nie mam pomysłu. Nie zrobiłem.
No coś głupiego musi być, no bo napisać użytek własny to już tak trochę już.
No coś głupiego. To ten użytek własny, no jest już.
Tak, za dużo tego, nie? No co byście tu państwo zasugerowali Markowi?
I na plandece.
No,
<laughs> Bo plandeka wróci na pewno.
plandeka wróci. Mnie się osobiście bez plandeki bardziej podoba, tak ci powiem szczerze.
Mi też. Ja, ale jak zdjąłem plandekę pierwszy raz, to tak jakby mi ktoś węgiel przywiózł. <laughs> Tak się poczułem, no.
Aha.
Ale potem tak stanąłem, tak fajne miejsce, zrobiłem parę zdjęć. No i tak już zostało.
I spoko. A nie masz wrażenia, że dużo lepiej się jeździ teraz bez paki?
Lepiej, lepiej.
Manewruje się lepiej, widać wszystko do tyłu, widzisz, gdzie się kończy, nie?
Lepiej, wszystko widać, no.
Bo z tą plandeką, no to dupa blada i no lepiej nie cofać, nie?
Tu katastrofa była, jeszcze ona taka wielka była.
Tak. Tutaj kolorek prześwituje.
O, ta maska to już swoje też przeżyła.
Czyli co, to był jego kolor?
To znaczy występowały, tak.
Bo w takim kolorze to one występowały, nie? W takim...
Tylko że ja tutaj masce na przykład nie ufam, bo ona jest od spodu czerwona.
Aha, to jeszcze... Czekaj, nie gadaliśmy o tym czasem ostatnio, że może być ze straży jakiejś pożarnej, czy tam coś tam.
To znaczy... <laughs>
Tutaj to jest jakiś koziołek matołek, czy co to jest?
Poznański. <laughs> To jest ten, oryginalne takie ten, w tych znaczki. Były te koziołki.
No a w środku, panie, jakieś tutaj zmiany zaszły?
Nie, teraz tylko co to podsufitka będzie robiona, bo wisi.
Znaczące?
Ale zanim ją zrobię, to trzeba to wyprać, bo taki syf z niej leci.
Taki syf, mówisz ten.
Kruszy się takie...
Może ten materiał się już tam próbuje też kruczyć, nie?
No chyba tak, ale mi się wydaje, że jak wypierze się, to pomoże.
No będzie jeszcze bardziej elegancki będzie.
Mam nadzieję.
No tutaj zobaczcie Państwo, ten czarny to jest naprawdę czarny. To nie jest wyblakłe. Gustowne śrubki i tak dalej.
O, śrubki zmieniałem. <laughs> To można powiedzieć.
Do nagrania? Czy <laughs> później se wkręcę te pordzewiałe.
Nie.
No zobaczcie, nakładki na pedały. Wszystko wyplakowane, ja pierdzielę.
Wyczyszczone, nie używam plaka. <laughs> Naprawdę.
Okej.
No nie, plaka to...
Okay. No to szacun, to szacun, szacun.
Do plaka to się strasznie wszystko przylepia.
No tak, no. Deska też wyczyszczona, niewyplakowana. Ty, a czekaj, rocznikiem to jest taki jak Kamila, bo ta deska wygląda bardzo podobnie. Nie Kamila tego z Gdańska.
A Kamila... No tak, a który on miał rok?
On to miał takiego trochę kundelka, ale deskę miał chyba taką. No to głupie pytanie, bo tam było chyba wszystko kombinowane jakoś tak.
No właśnie, nie pamiętam, który on miał rok, ale tak. Jak to było?
No tak czy siak tutaj jeszcze jest wszystko takie fajne, nie?
No, takie.
Na tej desce. Ale nie ma napisów właśnie, nie ma napisów woda, nie ma napisów tak jak tam w Warszawie Syrence, nie?
Tak jak powinno być. No właśnie, no. Tak jak w Warszawie Syrence, tylko już te obrazki ma, no.
Coś takiego było. To jest fajny gadżet, no szkoda. No ale cóż, i tak jest fajnie. Kocyk chyba zmieniłeś.
Nie? Ten sam.
No co ty gadasz? Wydawało mi się, że czerwony był wtedy.
Naprawdę. Nie, ten sam, ten sam.
No to widzisz, PESEL się jednak kłania już i <laughs> coraz gorzej.
<laughs> Ten sam.
Chodź jeszcze panie bliżej, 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 bliżej. O, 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 o. O, poczekaj. No, teraz to tak. I to jest miniaturka. Czekaj, dobra. Ładnie, elegancko. Tu przed chwilą, proszę Państwa, z Markiem rozmawialiśmy, a w zasadzie ja Markowi zwróciłem uwagę, że ten żuk jest po prostu no za ładny niestety, panie. Nawet żadnej patynki tu nie widać. Wszystko wyglancowane, wyczyszczone.
Jeszcze zdradzę Państwu, że ten świr Marek Szkudlarek <laughs> planuje wypolerować szyby w tym samochodzie. W żuku.
I wyprać wnętrze.
I wyprać wnętrze. No jasne, jasne. Nie no, jeszcze ceramikę mu kurwa załóż. Na lakier. Masz te foty?
Może w przyszłości, Szukam.
Zaraz, proszę Państwa, nacieszymy oczy żukiem spatynowanym, chociaż trochę.
Jak był na początku.
No, przełamiemy.
Ale jest tych zdjęć, ale znajdę.
Piesek się kiwa. To już ten, współczesna produkcja, nie? Tych piesków, bo ja chyba też takiego mam.
Tak.
Ty, a dzisiaj widziałem w ogóle takiego u koleżanki za szybą, różowego.
Różowego?
Tak, różowy piesek i to duży.
Kurde, mi nie.
No różowy piesek to by mi pasował w żuku. Do wszystkiego by mi różowy piesek pasował i od razu sobie, wiesz, ja już szukałem, kurwa, chyba ze 4 muszę mieć, nie?
Mi nie. Tu już jest ten.
Tu komunia, tu komunia, tu wujek pijany.
Tak, tu rowery. No.
<laughs>
Tu ja.
Tu ja żygam. Ale nam się trafiła miejscówka, naprawdę. Tam się asfalt kończy.
Koniec świata.
No.
O, już jestem blisko. Jest. Tak było.
No, tu jest jaśniejszy kolor, normalnie jakiś taki żukowski bardziej. Dobrze, dobrze, no. Ale tej plandeki to on nie powinien mieć, jak dla mnie. Jakby co?
Tej starej. <laughs> To na pewno.
No w ogóle chyba bym mu nie dawał.
A?
No jak państwo myślicie? No z taką wielką czopką plastikową jeszcze, no i taką wyczyszczoną w ogóle.
No. Ale to było wielkie. To było za wielkie.
No czyściutko, rzeczywiście. Nie ma to tamto, panie.
Na tą ramkę, tablicę szukam miejsca. Bo tak tutaj to tak średnio się daje, ale myślałem ją na tym. Z tyłu.
Na pace?
Na pace.
No może. Ty, no jednak coś jedzie, ale jaja.
No to żeśmy zdążyli.
Łohoho.
No człowieku.
Kurde, coraz to lepiej.
Idealnie, tu trzeba było od razu przyjechać, nie? Marek, mam nadzieję, że następny film nagramy szybciej niż za rok.
<laughs>
W ogóle to fajnie, że taką sztukę, elegancką taką sztukę żuka.
Jeszcze silnik pokażemy, bo też tam jest zaskoczenie.
No właśnie, ale tym razem tutaj zajrzymy, nie?
Tym razem...
<laughs>
<laughs> Nie, wtedy to pamiętam, że te koce jakoś tam były tak poprzekładane, że musiał je... Bo, o, teraz to jest chyba to. Jakoś tak coś było wtedy.
Coś tam rzeczywiście, no coś kojarzę. O, rękawiczunie motocyklowe chyba.
Tak. <laughs> Tu w ogóle jeszcze kaski i cały strój, czy...
Jakiegoś, czekaj, ty masz bandita czy coś takiego? Coś tego typu chyba.
R5.
R5.
Kawasaki.
Dobrze. Kurde, tutaj też się ruch zrobił. Ciekawe, czy ja im tam tym moim kombi w dieslu nie przeszkadzam, ale chyba nie.
A przejedziemy. Jak coś, to wrócimy. Żeby tam, tu.
Idziemy na zewnątrz?
Idziemy na zewnątrz.
Naprawdę, on taki nowy chyba nie wychodził. To są jajca. No wyniuniane. Po prostu szok.
O, i tu jest. O.
A, rzeczywiście, no. A to nawet czerwony, czy taki...
Cholera wie, taki.
Taki różyk, nie?
<laughs>
Coś tego typu. Co tu, Marek, jeszcze miałeś zademonstrować, nie?
Proszę bardzo.
Tu się wcisko, a tu leci.
A tu leci.
O, poczekaj, zrobimy przebitkę. No jest bajerek na dziewuchy, powiem ci. No dobra, mili państwo, to co? Na dzisiaj kończymy, Marek.
Kończymy. Do zobaczenia.
Drugi film z Markiem Szkudlarkiem i jego żukiem. Tutaj się wstępnie, proszę państwa, przed chwilą umawialiśmy na kolejny. Niewykluczone, że w ciągu tygodnia, jeśli Marek będzie miał czas i chęć. Mam nadzieję.
Chęć na pewno, czasem zobaczymy. <laughs> To różnie bywa teraz.
Dobra. Marek kibicuje żukowi, żeby trochę spatyniał, <laughs> żeby przestał być taki elegancki.
To muszę na zimę go zostawić.
Zostaw go, no. Tylko no, pod dachem, nie?
Nie, stoi w garażu, także nic mu się nie stanie.
Dobra. Szacuneczek, panie.
Dzięki wielkie, do zobaczenia.
To ja dziękuję i do zobaczenia.